Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeszcze wiele wam, mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Drogie dzieci, jest to wyjątkowy czas dla was i wy jesteście wyjątkowi, dlatego że też przyjmujecie ten wielki dar, jakim jest Pan Jezus. Zobaczcie na to zdjęcie. Jak wam się wydaje, jak musiał się czuć Pan Jezus, taki wtulony w świętego Józefa?
Dobrze.
Dzisiaj dam wam obrazki za dobre odpowiedzi ze świętym Józefem. Jak jeszcze się mógł czuć?
Mógł się jeszcze czuć miło.
Super. Jak jeszcze?
M- można też się czuć y, szczęśliwym.
Okej, dobra. Ktoś kiedyś z was wtulił się tak w serce swojego taty tak blisko? Jak się wtedy czuliście? Jak się czułeś tak, przytulony do tatusia?
Dobrze i bezpiecznie.
Właśnie, zobaczcie, dobrze i bezpiecznie. Zgasi światło w zakrystii na ołtarzu. Więc zobaczcie, Pan Jezus czuł się dobrze, bezpiecznie. Mamy świętego Józefa, który też ma lilię. To jest symbol takiej czystości, którą miał. I na pewno bardzo był zadowolony z tego powodu, że był blisko właśnie Pan Jezus świętego Józefa. A jak mógł się Józef czuć, mając tak blisko Pana Jezusa?
Miło.
Dobrze, miło, jak jeszcze?
Bezpiecznie.
Też bezpiecznie. Kto z was ma jeszcze pomysł? Jak mógł się Józef? Na pewno był szczęśliwy?
Tak.
I jak mógł się jeszcze czuć?
Święto?
No na pewno czuł, zobaczcie, taką świętość od Pana Jezusa.
Prawie jak wie, w niebie.
No właśnie, super pomysł, zobaczcie, dlatego że w niebie będziemy blisko Pana Jezusa, a tutaj na ziemi Józef miał możliwość być blisko Niego. Tam mamy małego Pana Jezuska, a to jest już Pan Jezus duży. Wojtek, poproszę o kolejny slajd.
Zobaczmy tutaj, jakie jest takie piękne spojrzenie syna i ojca, spotkanie wzroku ich i taka radość właśnie z tego powodu, że są blisko. Więc zobaczcie, patron naszej parafii miał taki dar przez ile lat? Ile lat, jak wam się wydaje, Pan Jezus był w domu? To trudne pytanie, za to dam taką książeczkę z modlitwami. Kto z was odpowie?
Piętnaście.
No, trochę więcej.
Dwadzieścia osiem.
Blisko, ale jeszcze więcej.
Trzydzieści.
Super. Proszę bardzo. Książeczka z nowenną do świętego Józefa dla ciebie. trzydzieści lat. Nie wiadomo, ile żył święty Józef, ale trzydzieści lat na pewno Pan Jezus był w domu z Matką Bożą. Byli też inni święci, którzy widzieli Pana Jezusa. Poproszę dalej. I byli blisko Niego. To jest na przykład, kto wie, jaki to święty? Wiesz? No, kto jeszcze nie odpowiadał?
Maria.
Niekoniecznie. Kto wie, jaki to święty?
Joachim.
Blisko, ale jeszcze nie. No.
Jan Paweł drugi.
Niekoniecznie.
Antoni.
Bardzo dobrze, książeczka dla ciebie. Słuchajcie, to jest święty Antoni. I on zasłynął tym, że kiedyś jak się modlił, a mieszkał w takim zamku pewnego razu, z tego zamku biło niesamowite światło. I wszyscy, którzy byli obok tego zamku, zastanawiali się, co tam się dzieje. I jak podeszli bliżej, żeby zobaczyć, co tam się wydarza, zobaczyli, jak święty Antoni ma na rękach właśnie takie malutkie dzieciątko Jezus. Rozmawia z nim, uśmiecha się, jest bardzo, bardzo szczęśliwy. To było pod koniec jego życia. On był bardzo świętym człowiekiem i największym darem dla niego było to, że był blisko Pana Jezusa. Stąd święty Antoni jest przedstawiany tak jak Józef z Jezusem, ale też jest z liliami, bo był czysty, przejrzysty, dlatego mógł oglądać tak blisko Pana Jezusa. Jest Pismo Święte, które mówi, że błogosławieni ci, którzy mają czyste serce, bo Boga kochają dobrze, oglądać będą. Dzięki. A jeszcze jest jedna święta, nie jedna w sumie, która widziała kiedyś Pana Jezusa. Co to za święta?
Święta Faustyna.
Bardzo dobrze, proszę bardzo, książeczka dla ciebie. I święta Faustyna dwadzieścia razy, jak opisuje w swojej książeczce, widziała Pana Jezusa jako dzieciątko Jezus. Widziała też takiego dorosłego Pana Jezusa, miłosiernego, ale też widziała go e, takiego jak dzieciątko. Kto chce przeczytać fragment?
Zapraszam, chodź. Poproszę kolejny slajd i zobaczmy, to jest Faustyna, która widzi też Pana Jezusa dorosłego, a teraz zobaczmy, co pisała wtedy, kiedy widziała Pana Jezusa. Mamy Faustynę, która była mniej więcej w wieku tak piętnastu siedemnastu lat i jako siostrę zakonu na dole na zdjęciu. I co zapisała w swoich notatkach, w swoim pamiętniku.
W czasie mszy świętej znowuż ujrzałam me, me, małe dzieciątko Jezus. Niezmiernie pię, piękne, które z radością wyciągało racze, raczęta do mnie. Po Komunii Świętej usłyszałam te słowa. Ja zawsze jestem w sercu Twoim, nie tylko w chwili, kiedy, mam, kiedy mnie przyjmujesz w Komunii Świętej, ale zawsze.
O, dziękuję bardzo. Proszę bardzo, ostatnia książeczka. Jak byście się poczuli, gdybyście zobaczyli Pana Jezusa na ołtarzu takiego małego?
Szczęśliwie.
Na pewno szczęśliwie, trochę zaskoczeni, co? Jak jeszcze?
Zaopiekowani.
No właśnie. I święta Faustyna, wyobraźcie sobie, że dwadzieścia razy tak Pana Jezusa widziała. Poproszę kolejny slajd. Kto chce przeczytać jeszcze jedno wspomnienie świętej Faustyny? Zapraszam, chodź.
Matka Najświętsza rzekła do mnie: oto masz najdro, najdroższy skarb, i podała mi dzie- dziecię Jezus. <clears throat> Kiedy przyjęłam dziecię Jezus na ręce, znikła mi Matka Boża i święty Józef. Zostałam sama z dzieciątkiem Jezus.
Dziękuję bardzo. Już obrazek masz. Zobaczcie, że Matka Boża przyszła z Panem Jezusem, takim dzieciątkiem Jezus do niej. I ci święci, tylko wybrani niektórzy, widzieli dzieciątko Jezus. My Pana Jezusa tak dosłownie nie widzimy. Wierzymy, że jest obecny w Najświętszym Sakramencie, chyba że ktoś z was będzie miał taki dar kiedyś, że zobaczy Pana Jezusa. Ale ta obecność Jezusa w Komunii Świętej jest też widoczna w niektórych cudach eucharystycznych. Słuchajcie dobrze, zaraz o tym porozmawiamy, natomiast obejrzymy sobie teraz krótki fragment filmu, który powie nam właśnie o cudach eucharystycznych. Ten film będzie trwał tak około trzech minut, więc myślę, że bardzo wam się spodoba.
Nie tylko ciało i krew. Cuda eucharystyczne przybierają różną formę. Hostia zawieszona w powietrzu, nietknięta przez pożar, uniknięcie katastrof naturalnych dzięki wystawieniu Najświętszego Sakramentu. Jednym z bardziej znanych cudów eucharystycznych jest ten z Asyżu. W tysiąc dwieście czterdziestym roku najeźdźcy napadli na klasztor świętej Klary. Klara zmusiła ich do ucieczki, wychodząc do nich z monstrancją. Procesje z Najświętszym Sakramentem zatrzymywały powodzie, dzięki czemu ocalało wiele miejscowości. Przykładem niech tu będzie cud eucharystyczny w Tumaco w Kolumbii. trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset szóstego roku potężna fala tsunami mogła zatopić małą wyspę na Pacyfiku. Cofnęła się, gdy na plażę dotarł ksiądz z Najświętszym Sakramentem. W tysiąc czterysta trzydziestym trzecim roku francuski Avignon został zalany przez wody Rodanu. W kaplicy Szarych Pokutników, gdzie był wystawiony Najświętszy Sakrament, wody rozdzieliły się, omijając ołtarz i monstrancje, które pozostały suche. Nie strawi go ogień. W Pessac we Francji, Wielki Czwartek tysiąc sześćset czterdziestego trzeciego roku w kościele wybuchł pożar. Puszka, w której była Eucharystia, zupełnie się stopiła, lecz hostie pozostały nienaruszone. W Dronero we Włoszech w tysiąc sześćset trzydziestym pierwszym roku ogromny ogień udało się ugasić dopiero dzięki procesji eucharystycznej. W tysiąc dziewięćset drugim roku na Martynice wybuchł tamtejszy wulkan. Mieszkańcy Morne Rouge, miejscowości na zboczu wulkanu, uciekli do pobliskiego kościoła. Tego dnia podczas adoracji eucharystycznej ukazało się na hostii Najświętsze Serce Jezusa. Od tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku włoskie miasto Cava de Tirreni świętuje zakończenie epidemii na skutek błogosławieństwa Najświętszym Sakramentem. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym pierwszym roku w La Rochelle we Francji niemy i sparaliżowany chłopiec został zupełnie uzdrowiony po przyjęciu Komunii Świętej na mszy wielkanocnej. Istnieją niezliczone opowieści o skradzionych, konsekrowanych hostiach, które odzyskiwano w nienaruszonym stanie. Często ich odnalezieniu towarzyszyły zjawiska świetlne. W tysiąc trzysta czterdziestym piątym roku skradziona puszka z konsekrowanymi hostiami została rzucona w błota niedaleko Krakowa. Łuna światła bijąca z tego miejsca spowodowała, że hostie zostały odnalezione. Często to zwierzęta odnajdowały porzucone hostie i adorowały je. Oto jedna z takich historii. Wygłodzony muł uklęknął przed monstrancją niesioną przez świętego Antoniego z Padwy, choć stał przed nim kosz pełen zboża.
Niektóre cuda wiążą się z unoszeniem się w powietrzu konsekrowanych hostii, inne z ukazaniem się na hostii Jezusa. W Puerto Eten w Peru w tysiąc sześćset czterdziestym dziewiątym roku Dzieciątko Jezus oraz trzy białe serca symbolizujące Trójcę pojawiły się na piętnaście minut na hostii wystawionej do adoracji. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku w Moncadzie w Hiszpanii Dzieciątko Jezus ukazało się na konsekrowanej hostii, by rozwiać wątpliwości księdza co do ważności jego święceń kapłańskich. Istnieje wiele cudów eucharystycznych, o których nie wiemy. Wszystkie one mają jeden cel – potwierdzić wiarę w prawdziwą obecność Chrystusa w Eucharystii.
Zobaczcie, że Pan Jezus ciągle jest obecny w Eucharystii. Właśnie w Najświętszym Sakramencie. Tak jak Józef był blisko Niego, jak Faustyna, która rozmawiała z Panem Jezusem, z Dzieciątkiem Jezus, jak Antoni, który go przytulał. Tak samo i przez wieki Jezus w różny sposób potwierdzał to, że jest obecny w hostii. Powiem wam jeszcze jedną historię. Jak pracowałem w Kraśniku, to było gdzieś tak szesnaście lat temu, był taki chłopiec, który przyszedł na modlitwę. Była adoracja Najświętszego Sakramentu. Tak stanął sobie w kościele, patrzył na Pana Jezusa w monstrancji i zobaczył, jak ten Pan Jezus się tak powiększa. Tak jak słońce, coraz większy, większy i większy, a potem się zmniejszył normalnie, tak jak jest w hostii, i wrócił do domu z babcią. Natomiast potem całą noc czuł, jakby tak jakby mu mrówki chodziły tutaj po żołądku. To był chłopczyk, który był chory, mniej więcej w waszym wieku, na taką chorobę celiakię. I rano wstał i mówi do swoich rodziców, chcę zjeść bułkę. Wszyscy wiedzieli, że bułki nie może jeść, dlatego żeby miał złe objawy, musiałby trafić do, albo do szpitala, albo musiałby wziąć poważne leki. I zjadł tę bułkę, bo czuł, że coś się w nim zmieniło. Rodzice byli przerażeni, to była niedziela, nie wiedzieli, co będzie. Natomiast okazało się, że nic się nie stało. I wyobraźcie sobie, że po tygodniu przyszła babcia, ta, która była wtedy z nim w kościele, i powiedziała, że od tamtego dnia, kiedy ten chłopiec był w kościele i widział tego Pana Jezusa w tej monstrancji, został uzdrowiony z tej choroby. Pan Jezus pokazał, że jest żywy w Najświętszym Sakramencie. Jeszcze jedna historia z wczoraj. Obok nas jest taka parafia, gdzie są księża pallotyni. To powiem wam tak w tajemnicy, bo to jeszcze nikt o tym nic nie mówił, też myślę, że też nie ma potrzeby rozgłaszania, ale wczoraj na tej mszy świętej ludzie, którzy byli na mszy, zobaczyli takie ciekawe zjawisko, że hostia, którą miał ksiądz, zaczęła bardzo mocno świecić.
I to widzieli ludzie, którzy byli w kościele. To było o osiemnastej trzydzieści sześć. Opowiadała taka pani, która była, ja to słyszałem od księży, którzy właśnie tę historię słyszeli. Ksiądz, który odprawiał mszę świętą, tak bardzo się wzruszył, że do końca mszy świętej płakał, widząc właśnie to, jak hostia się przemienia. I to czasami są takie znaki w naszym życiu, żeby umocnić naszą wiarę. Pomyślcie dzisiaj, że wy, tak jak Józef, jak Antoni, jak Faustyna, możecie przyjąć Dzieciątko Jezus. I myślcie teraz już o tym, że za chwilę ten piękny cud się dokona. Jezus będzie blisko was, a wy blisko Niego.